Hejka na moim kanale! Witam Was serdecznie w tę piękną majówkę! Uuu, wczoraj tak padało, zresztą pewnie wszędzie. Niedziela była po prostu okropna. Eee, słuchajcie, mamy to. W końcu to mamy i mówię, dopiero nagram odcinek, jak będę wiedziała jakieś konkrety, bo jak jeszcze raz nagram odcinek i powiem, że czekamy na majstra albo remont będzie wkrótce, to sama siebie odsubskrybuję, jak Boga kocham. <laughs> Także słuchajcie, po majówce, dzisiaj mamy poniedziałek, tak, dzisiaj mamy poniedziałek, w środę zaczynamy, tak konkretnie. Znaleźliśmy dwóch magików, takich murarzy, e, którzy znają się na rzeczy, robili ostatnio też taki dom z czerwonej cegły, właśnie go skończyli. E, no i powiem Wam, że boję się, zimno mi. Nie no, żartuję, nie boję się. Czego tu się bajać? E, I teraz tak, co my tam mamy? Mamy już elektryka i mamy wycenę. E, mamy hydraulika, mamy majstrów i kogo jeszcze potrzebujemy? Ha? Ha? Kogo my jeszcze potrzebujemy? Nikogo już. Mamy komplet, słuchajcie. Także rozpierducha zaczyna się dokładnie w środę. E, musimy wszystko powynosić tam z tych pomieszczeń. W międzyczasie oczywiście nie leżeli do góry nogami, żeby nie było. E, działamy z kuchnią letnią, przygotowujemy ją.
Także plan jest taki, jak było w założeniu zimą, czyli robimy sobie tutaj taką bazę na czas remontu. Odzyskujemy tutaj, co nic nie odzyskujemy w sumie, tylko skuwamy te brzydkie tynki. No i tyle, nie? Tak. <laughs> Andrzej rozmowny. <laughs> Oczywiście nie wytrzymałam i byłam po kwiatki, musiałam, ja nie wiem, no to było silniejsze ode mnie. Jak widzieliście, byłam w bardzo fajnym miejscu. Jest to tutaj takie gospodarstwo ogrodnicze ze sprzedażą detaliczną, w której jest cała masa cudownych rzeczy. I niestety wiem, że już będę częstym gościem tam na pewno. No i kupiłam dzisiaj sobie, wiecie, na pocieszenie. Pocieszenie czego w sumie? Niczego. Tak po prostu, wiecie. Stwierdziłam, że czas najwyższy na kwiatki i nie poddaję się. Choćbym miała je codziennie chować jeszcze do domu przed mrozem, to już chcę się otaczać tym pięknym.
In the back of the schoolyard, where we used to play hide and seek. Mm. You smiled and lowered my guard, and there was no need to speak.
I co ja jeszcze zrobiłam? A, oczywiście e, dorzuciłam sobie trochę skrzynek, słuchajcie, bo naprawdę się nie mieszczę, a, a kupiłam jeszcze poziomki i ja mówię, no nie, no muszę, muszę gdzieś te poziomki zasadzić. Więc zrobiłam sobie tam porządek w tym kąciku w końcu, gdzie ma, ma być ławeczka.
From the start, nostalgia is my second nature art. My least favorite state of mind, but I go there all the time, all the time.
Kiedy zastanawiasz się, gdzie jest twój nożyk do ziemniaków, to wiedz, że wyrzuciłaś go z obierkami do kompostownika. <laughs> Takie znalezisko, słuchajcie. Nóż Ikea. Przygotowuję sobie skrzyneczki do, do poziomek, bo już nie mam miejsca tutaj jakby gdzieś, to nie mam, no nie mam miejsca, no ja wiem, powtarzam się, nie mam miejsca. Czy ktoś chce tu sprzedać ziemię? Ale będą ładnie w skrzyneczkach i <laughs> pokażę Wam to, ale tak nie zostanie, bo jednak, jednak nie, nie mogę się przekonać do tego. Postawiłam tutaj w to na słoneczne <laughs> miejsce na oponach, bo nie chciałam, żeby tak było na ziemi, ale stwierdziłam, że jednak no nie. Także nie martwcie się, nie idę tą drogą.
Calls you right in the move. Come to my table, come to my bed, go easy my hunger, easy my
No i gitara. Zrobiłam to. Eee, przygotowałam sobie tutaj miejsce. E, jak widzieliście, chciałam tu ławeczkę, ale jak ktoś słusznie zauważył, ławka przy kompostownikach? No cała ja, słuchajcie, nie? No po prostu ja serio nie pomyślałam o tym. Więc myślę, że zaraz obok kompostowników jeszcze przyjdą kwiatki, a ławka tutaj jak najdalej właśnie, wiecie, no bez komentarza, słuchajcie, no nie mam z tym problemu, możecie się śmiać ze mnie.
Be left, I may fall apart. Come to my table, come to my bed, go easy my hunger, easy my head, bringing me fire, bringing me water, taking me high, taking me down. Come to my table, come to my bed, go easy my
Także dzieje się, dzieje się, słuchajcie. Już w następnym odcinku pewnie będę Wam pokazywać konkretny rozpierdziel. Ale to jeszcze nie koniec przecież. No bo słuchajcie, fajna historia mi się przydarzyła. Fajna rzecz mnie spotkała. Eee, jakoś tam, nie wiem, dwa, trzy dni temu, jak tam robiliśmy tą kuchnię letnią, już na wieczór tam wiadomo, e, no ja to dosyć szybko, więc godzina dwudziesta, wiecie, piżama wykąpana, już grzecznie w łóżeczku sobie leżę. I nagle telefon do mnie dzwoni. Patrzę, kołdry. Ja mówię, o tej godzinie? No mówię, to dobra. Odbieram. I pan mówi do mnie: dzień dobry pani Kasiu, pani pewnie mnie nie pamięta. Ja mówię, no jak nie pamiętam, przecież mam podpisane pana kołdry. Ja mówię, i leżę pod pana kołderką, no to chyba wiem. A on mówi, no dobrze, a mogła pani podejść do płota? Do bramy? Jak i ja podchodzę. Ja mówię tak, ja mówię, ale gdzie? Tu? <laughs> No tak, tak. No i idę i tak wiecie, pierwsza moja myśl w ogóle, że pan Grzegorz zapomniał po prostu, e, wiecie, jakiegoś tam pierza, bo to taki bardzo sympatyczny, poczciwy, uczciwy pan.
E, <laughs> nie wiem, no po prostu tak mi się jakoś skojarzyło. No a się okazało, że pan Grzegorz przyjechał specjalnie, słuchajcie, żeby mi podziękować za to, że wspomniałam o nim w jednym z odcinków. E, także pozdrawiam panie Grzegorzu, pozdrawiam pana mamę, która ogląda. E, słuchajcie, taka byłam wzruszona. Ja zasnąć z wrażenia nie mogłam, bo to było tak miłe. Ja się nie spodziewałam, bo wiecie, jakby o tych kołdrach tam poopowiadałam i e, okazało się, że taki odzew zrobił się do pana Grzegorza, bo pan Grzegorz, e, jest odcinek tam o tych kołdrach, możecie sobie spojrzeć tam w opisie filmu. Wrzucę jeszcze raz namiary do pana Grzegorza, bo też się pytacie co jakiś czas jeszcze gdzieś tam w komentarzach, więc e, <laughs> pan Grzegorz szyje od nowa również, słuchajcie, z bardzo dobrych materiałów, jakieś tam z puchu i tak dalej, więc naprawdę e, posypały mu się zamówienia. Strasznie to miłe, słuchajcie, naprawdę. Jak to się mówi, siła i magia internetu jest po prostu ogromna, ogromna. Okej, no co, na dzisiaj to koniec. Bardzo Wam dziękuję jak zwykle za oglądanie, za oglądanie do końca, e, za wszystkie Wasze komentarze, za wszystkie Wasze nowe subskrypcje. Dla Was to niewiele, a dla mnie jako twórcy jest to naprawdę bardzo, bardzo dużo. E, I mam też do Was właśnie pytanie, bo zostałam o to poproszona również, żebyście dali mi znać po prostu, w jaki sposób trafiliście do mnie na kanał, czyli czy to była polecajka, czy to było, nie wiem, z, z Facebooka, czy na Instagramie trafiłaś do mnie, trafiłeś, czy po prostu na, na YouTubie było to wyświetlenie gdzieś tam w podpowiedziach. Także daj znać po prostu mi w komentarzu, dzwoneczek, łapka w górę, bo dla Was to niewiele, a dla mnie naprawdę bardzo, bardzo. Także jest to wielka motywacja i, i taki współczynnik, wymiernik tego, że po prostu Wam się to podoba i jest sens dalej to robić. A, wszelkie linki do kontaktu ze mną oczywiście będą w opisie filmu. Wrzucę też jeszcze raz e, e, kontakt do pana Grzegorza od Kołder. No i jeszcze raz serdecznie pozdrawiam i bardzo dziękuję, bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję. No.
On the road with a couple of tunes in a car for two.
W maju jak w gaju. Ta, jasne. A ja jeszcze muszę dograć to, bo Andrzej przyszedł, zobaczył tą moją konstrukcję na cegłach i zrobił taką minę. No i zrobił mi tak. <laughs> Także jest, jest trochę lepiej. <laughs>
Let's get out, we can leave this city. Let's To the open air. Yeah, the countryside is so pretty with the wind blowing.
A ty się nie pokazuj, bo wyglądasz jak naprawdę półtora nieszczęścia. Jak zwykle ja już tutaj szaleję. Teodor, idź stąd. Idź. No. Już. Poszedł. Jest so... No nie, no nie mogę, no cholera jasna. Jak wezmę badyla, jak ci na dupę natrzaskam. Tylko siłą można przemówić do rozsądku, widzicie. Tak wszędzie jest. Z psami, z ludźmi. Jak z dupy nie walniesz, to po prostu, no nie usłucha i koniec, kropka. Nawet fajnie będzie tutaj z tą kuchnią letnią. Tak sobie wyjdę tutaj, wiecie, na kawkę. Tutaj będzie rozpierdziel. Będę patrzeć. Super. O, skończy się ta twoja gęba roześmiana. Koniec spacerków. Teraz zobaczysz, teraz zobaczysz.
Hey, darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the nine to five in the city life. Hey.